Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Might and Magic dziewięć. I mimo tego, że mam taki pełen werwy głos, to nie wiem dlaczego jestem znowu przeziębiona, mam katar, to jest nieprawdopodobne. Dlaczego? Nie wiem. Och, wyładowałam swoją energię, a teraz mogę iść do środka. A nie muszę się przespać, sorry. Od razu zaczynamy grę od spania. A jak? Żeby inaczej. Przedstawiam wam moje ulubione miejsce i ulubioną muzykę. Może niezbyt ją słychać, trochę szkoda, bo ona jest fajna. Ale ja jestem absolutną fanką tej konkretnie muzyki. Tam idzie szkieleta, nic nam nie zrobi, bo jesteśmy na szybie. <gasps> Ta szyba nigdy w życiu mi nie pękła. Dlaczego teraz to zrobiła? To było... <laughs> Zaskoczyło mnie to. Bałam się, że spadnę na dół, a miałabym problem, jakbym tam zeszła. Oj, to, to, to było... A, tak to było. No jeszcze raz, racja. Co to miało być? Szyba, mówię, nie będzie pękać. Nie, ja skończę znowu. No wstawać, no! Super modelko. A jaki ma uśmiech, patrzcie. Szeroki. Co prawda zębów niezbyt widać, zęby niezbyt widać, a ten drugi? Nie, to nie. O, muzyka. Wybaczcie, zasłuchałam się. Tak będę cały czas teraz. Czekajcie, zobaczcie, czy go pokonam. To jest taki jeden stwór. Ja bardzo je lubię, strasznie lubię. Ale nie wiem, czy go pokonam. Chyba się nazywa, e, tak, e, to jest napisane, Dargel, Dagryl, przepraszam, Dagryl. Ja nazywałam zawsze Wargi. Nie wiem dlaczego. Znaczy wiem dlaczego, bo mi się kojarzą z Władcą Pierścieni. Niemniej jakoś tak. Nie mogłam nigdy nazwać tak, jak się nazywają naprawdę. Widziałam cię z góry <laughs> i szyba pękła. Ej, znowu jest cała. Why? No co nie? Nie, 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 zaciął się. Teraz pogubię się tutaj, bo tutaj się zawsze gubię. Po prostu zawsze, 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 zawsze. Trudno. Możesz zginąć. Tak, możesz, ale nie dzisiaj. Ale masz ząbki, patrzcie, jakie ma zęby straszne. Czy straszne? Duże, nie straszne. Straszne to by było, jakby miał je krzywe albo coś. Nie było stwora żadnego, haha.
Dzięki temu. Nic nie było. Dobrze. To, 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 to. <gasps> Patrzcie, co to jest! Z czym wam się to kojarzy? No, wszystkim się kojarzy z tym samym. Proszę bardzo, uwaga. Jean! Dzięki za ratunek, jaki fajny co. Nie ma za co. Nie wiem, gdzie mam przód, gdzie tył, więc trudno. Załóżmy, że mówimy do przodu. W nagrodę wesprę was w dalszych działaniach. Co chcielibyście otrzymać? Więcej złota, doświadczenia, otrzymać pewien przedmiot. Premię do postaci atrybutu. Nie pamiętam, czy atrybut był stały, czy tymczasowy. Doświadczenie do niczego jest, bo to jest tak mało, że to w ogóle nic nie daje. Złoto też nie za dużo. Doświadczenie, właśnie mówiłam. Przedmiot też nie pamiętam zbytnio, jaki to był. Niech będzie do, do atrybutów, tam przedmiot, tam, tam gdzieś. Cześć. Nie wiem, co mi to dało, tak naprawdę.
Zostawmy to!
Załóżmy, że dało mi to coś wielkiego. Można z nim walczyć przez chwilę, ale zniknie. Koloidalny wojownik. Chyba nigdy go więcej nie spotkamy. Jako wroga. Nie przypominam sobie. I Gina też nie spotkamy, więc to też jest prawda. No dobrze. <clears throat> Możemy iść tam. I tam też pójdziemy na chwilkę. Nic tam było. Już w ogóle nie pamiętam tej lokacji. Uj, juju, Matko Bosko, nie zauważyłam go. Nie wolno mnie zaskakiwać. Spadaj.
Nie.
A ty ciągle jesteś na nie. Jak, jakiś jak byłam ma mała, jak byłam dzieckiem, to miałam takie dni, że wszystko było na nie. Asiu, chcesz bułeczkę? Nie. Albo <laughs> wchodzimy do sklepu, pani się pyta, co pani podać? A takie, nie widać, nie, bo była mała, bo takie spod lady. Nie. <laughs> Nie wiadomo było, o co chodzi, ale takie tylko takie słowa, takie nie. No dobra, wstawaj ty i ty też. Wstawać! Śpiochy. Chociaż jeden, żeby wstał, no. Czasem za dużo wymagam. Zaraz specjalnie wstaną, żeby mnie zabić. Zaćkać mnie. To się nie da otworzyć? Już nie pamiętam. Mm, załóżmy, że się nie da otworzyć. Hmm. Idziemy w takim razie na przeci-, na prze-, no, na przekór złu. Podążałem przed siebie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Ja chcę tylko jeden mały przedmiot, nic więcej.
I to jest nawet zagadka logiczna. Tak bardzo logiczna, że rozwiązuje się o pięć sekund. Ale jest zagadką logiczną. O, już mam worek. Już? Nie powinniście byli wstać jeszcze? Gotowie. No dobra, no... R. Chcę spać. Teraz w rzeczywistości też chcę spać, ale to już jest inna sprawa. Jak... Nie wiem dlaczego, jak długo śpię, to też mi się chce spać. Słucham. Idgar, Igdarsa rzekła. Niech światło podróżuje przez kosmos. I tak się stało i wyznawcy wychwalali ją, gdyż była dobra i sprawiedliwa. Wszystkie stworzenia ogarnął żal, gdy od, odchodziła z tego świata, lecz ona rzekła, im by się, im by się nie smucili, przekazała im, by ją pamiętali i wyczekiwali chwili, gdy z się z nią połączą. Chwała Igdarsie. Nie brzmi wam to znajomo z pewnych innych wydarzeń. Och nie, zawaliło się, dlatego jesteśmy zmuszeni tu wejść. Wszystko jest na czerwono, ładnie, prawda? Ech. Ładnie, ładnie. Pięknie. Dobrze. Wiecie, o co chodzi już? Musimy zapalić to samo tu, co tu. No. I teraz można uruchomić windę. A nie pamiętam, czy da się to wyjść. Nie sprawdziłam nawet. Wybaczcie mi, proszę. Co ja robię? Nie ten guzik. Dzisiaj miałem poznać rytuał poświęcenia. Nie rozumiem, dlaczego starsi nie pokazali mi go. Może nie okazałem wystarczającej pobożności. Rozmawiam, porozmawiam z... Trzy kropki. Może ujrzy światło dosłownie w przenośni. Mm, to miłe. Z waszej diabelskiej strony. Ten guzik uruchamia coś, co spada z góry. To coś. Czyli to coś, to coś, to coś. I... Bo teoretycznie to powinno podnieść to, a jako że jest zepsute, to to spada. I trzeba dostać się przez grób nieznanego żołnierza. Bo jest nieznany, no nie? Jak go znacie go? Kto go zna? Kto go zna? No kto go zna? Ja go nie znam osobiście. O, utknąłem się w powietrzu. Hello! No. Dostaliśmy się na dół. Przez grób. W bardzo dobry sposób. Wszystko wypili. Nie wiem kto, ale ktoś to wypił najwyraźniej. To było... Nie pamiętam co, chyba celność, tak. Eee, bo zaraz spadnę. Mogliby zainwestować w barierki. Teraz moment. Nie. W ogóle hamo, sam, samoces. I tutaj jest nasze drzewo życia. Taram! To jest święty obraz czcicieli Igdarsy. Ig... Mam straszny problem z wymienieniem tej nazwy. Ig... Igdrasy. Aby rytuały w danej świątyni Igdrasy były przeprowadzone właściwie, na ołtarzu musi znaleźć się taki obraz. Okej. I możemy wyjść tędy, bo to się uruchomi, uruchomi się. Nie musimy iść dołem. Zresztą nie moglibyśmy pójść dołem. Tam jest chyba skrzynka. Dobrze pamiętam.
Albo coś innego. No, tak, to jest właśnie to coś innego. Ale skrzynka też jest. Nie o was mi chodziło. Leżeć. Moment. Nie przeszkadzać mi teraz. Ja myślę. Cieszę się. Weź to. O, kawałek Tioradu. Skąd tu się wziął? W świątyni? O, do szczęścia. Macie więcej szczęścia. O, ktoś wstał. Pobudka. O, chodź. Nie obawiaj się, nie? Cierpliwość. Gdzie ja w ogóle weszłam? O, znowu ty... Go nie widać w ogóle. To jest niesprawiedliwe. Teoretycznie można to przesuwać, ale nie da się wejść między ściany. A to... Więc nie mogę tego przesuwać. Genialne, prawda? Hmm. Też mnie to zastanawia. Co mnie tak szamocze dzisiaj? Za szybko ruszam myszką. Idziemy sobie stąd. Wróciliśmy tam, gdzie nie mogliśmy wejść. To tutaj mamy wyjście. Windows. No to wychodzimy. Wykonaliśmy zadanie, nie? No właśnie. Nie wiem, ile dni minęło. Ups, ups, nie pamiętam. Co, gdzie ja poszłam w ogóle? Co ja robię? Um, dajcie mi się skupić przez chwilę, co ja robię w ogóle. Zadanie wykonane. Idziemy sobie stąd. I właśnie, ile dni minęło? Spróbuję zobaczyć w ten sposób. Był dziewiątego sierpnia, a teraz jak zapiszę jest... Jest dwunastego sierpnia. No, trzy dni minęły. Bo no nie wiem jak liczyć. To jest magiczna szyba, pęka tutaj, a na dole ją widać. Ach.